Witam was w odcinku bonusowym z Tomb Raider Angel of Darkness, w którym podsumujemy sobie tą część, całą serię. Mm, przekażę wam moje odczucia w stosunku do gry i wrażenia. Yy, po pierwsze powiem, że już grałem w tę grę wielokrotnie, tylko raz ją przeszedłem sam. Yy, więc moje wrażenia już są dość ustalone. No ale przekażę wam je. Po pierwsze, mm, fabuła. Myślę, że fabuła jest typowa, taka dość, no, sztampowa, no wiadomo. Nie ma nic nowego, nie ma nic oryginalnego. Po prostu zwykła fabuła do filmu, gry przygodowej. Mm. Mamy tutaj tajne sekty, tajne bractwa, jakieś mm, magię, powracanie do żywych i takie inne dziwne rzeczy. To wszystko wplątuje się panna Croft, pan Curtis Trent, nowy bohater całej serii. Yy, ale nie będę tutaj opis- opisywał fabuły. Yy, teraz kolejny element gry, czyli ogólnie grywalność, rozgrywka. Myślę, że stoi na dość wysokim poziomie. Nie ma tutaj nudności, znaczy no nie da się nudzić. Cały czas się coś nowego pojawia, przeplata. Wspinanie, walka, zagadki i różne hybrydy tego wszystkiego. Yy, bardzo się chwali wprowadzenie do gry Curtisa Trenta, które no troszeczkę na początku mi przeszkadzał. Myślałem, że niezbyt będzie pasować, ale ta część, do tej części akurat pasuje. Drugi bohater grywalny. Co prawda gramy nim tylko przez bodajże trzy rozdziały, w tym jeden bardzo krótki. I w, w głównej mierze, w dużej, w dużej mierze polegają na strzelaniu i zabijaniu, więc no cóż, niestety. Ale Lara Croft się dużo lepiej gra. W końcu to jest główna bohaterka tej gry. No ale sam fakt, że jest druga postać, to jest dość fajne. Ciekawe. Yy, też może powiem o aspekcie muzyki, która niezwykle mi się spodobała. Została skomponowana, nie wiem przez, o Jezu, nie wiem przez kogo, ale wiem, że odtwarzają, znaczy odgrywa prawdziwa orkiestra i to jest niesamowite. Teraz właśnie nawet w menu głównym jest super muzyka.
Mm, co jeszcze by powiedzieć można było? A, powiem, że <laughs> za niedługo, to znaczy za niedługo. Dowiedziałem się ostatnio, że w produkcji jest kolejna część z serii tam Tomb Raider Angel of Darkness, Tomb Raider The Lost Domain, która jest tworzona przez fanów i byłych pracowników Eidos w Tomb Raider Level Editor, czyli tam edytorze poziomów, kreatorze poziomów. Więc to daje nadzieję na to, że to będzie fajna gra. Więc na pewno ją nagram, jak tylko się pojawi. Jak sobie ją kupię, czy nie wiem, czy będzie za darmo do ściągnięcia, się zobaczy. W każdym razie oczekujcie na to. I no, chciałem powiedzieć, że kolejny, no, następną serią, jaką będę nagrywać, to będzie prawdopodobnie Fahrenheit. Mm, teraz też nagrywam równocześnie The Neverhood Chronicles i Borderlands z Gumperem, więc zapraszam też na te obie, obie serie. Ruszy właśnie Tomb Raider, y, ruszy Neverhood, który jest w zastoju od jakiegoś czasu. Mm, no i chciałem tylko powiedzieć, że nie będę dawać żadnych rozpisek odcinków, czy planował odcinków, bo chcę być niezależny po prostu i będę grał wtedy, kiedy chcę. Żadnego przymusu. Wrzucam kiedy chcę, więc nawet nie, o to nie proście. I chciałem też podziękować bardzo za osoby, które oglądały odcinki z Tomb Raider Angel of Darkness, które no wspierały mnie, chociażby duchowo. Yy, chociażby te siedemnaście wyświetleń to zawsze coś. Dzięki chociaż jednej osobie, osobie, która obejrzała wszystkie odcinki. Bardzo dziękuję tej osobie. No i do zobaczenia w kolejnych let's playach. To jest pierwsza zakończona przez, przeze mnie seria. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia.